Rozmawiamy z laureatami piątej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju. Przekraczamy barierę nauki, poznajemy oblicze laureatów, redakcja Rzecz o Innowacjach. Odkrywamy to, co niewidzialne, a przyszłość należy do nas. Witam Państwa bardzo serdecznie. Czas na kolejny podcast z laureatami piątej edycji Polskiej Nagrody Inteligentnego Rozwoju. Pan prezes Piotr Kocel, firma EnginIous. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Będziemy sobie mówić o EnginIous Virtual Humans, a więc na początek, panie prezesie, czym w ogóle jest EnginIous VH?
EnginIous Virtual Humans jest platformą do tworzenia wirtualnych postaci, postaci, które są fotorealistyczne i służą do wykorzystania, możemy je wykorzystywać zarówno w grach, jak i filmach, jak i reklamach, social mediach, czyli wirtualne postacie, które powstają szybko, są skalowalne i interaktywne.
Mhm. Czyli tak naprawdę ten projekt jest skierowany do branży albo gamingowej, albo filmowej, czy tej i tej?
Do obu tych branż, absolutnie. Jak chodzi o branżę filmową, mamy tutaj największe wyzwanie, jak chodzi o jakość i fotorealizm, gdyż dzisiaj stworzenie postaci do gry jest to praca, powiedzmy, zespołu 30-osobowego czasami,
Mhm.
trwająca pół roku. Jak mówimy o filmie, jest to praca czasami trwająca ponad rok, mająca jeszcze większe zasoby, więc tutaj na pewno ta jakość, którą mierzymy, to jest właśnie jakość gamingowa, która bardzo szybko dogania jakość taką właśnie filmową, o tym też za chwilę, o tym, co się tutaj dzieje, o tym zbliżeniu właśnie tych dwóch branż.
Mhm.
Natomiast jak chodzi o film, mamy też taką świadomość, że trochę nam czasu zabierze, żeby ta jakość była wystarczająco wysoka, żeby rzeczywiście taką postać można było po prostu z naszej platformy włożyć na kadr filmu i ona będzie jak gdyby nie do rozpoznania.
No jak...
Tutaj mamy właśnie
Proszę, proszę.
do czynienia z tak zwaną Doliną Niesamowitości. Jest to określenie opisujące ten fenomen, gdzie ludzkie oko, ludzki mózg jest przez wieki był trenowany do rozpoznawania, czym jest człowiek i jak rozpoznać człowieka, jak odróżnić człowieka od zwierzęcia i tak dalej, że jesteśmy ogromnie wyczuleni na wszelką nieprawdziwość, jak widzimy ludzkie postacie. I to jest nasze największe wyzwanie tak naprawdę, żeby właśnie przejść sprawnie przez tą dolinę niesamowitości i stworzyć postacie, które nie różnią się od prawdziwych aktorów.
Też wiemy, jak ewaluowały te światy, świat gamingowy i filmowy kilkanaście lat temu. Wiemy, jakie to były postaci w różnych grach, filmach. I teraz to się zmieniło naprawdę no niesamowicie, bo gdzieś to przełożenie na rzeczywistość jest praktycznie 1 do 1.
Tak. Tak, jest to już osiągalne i kilka filmów, i chociażby Blade Runner 2049 pokazało, że są w stanie tam rzeczywiście wskrzesić do życia aktorów, którzy już nie żyją albo już się postarzeli, i wkleić ich do tego filmu.
Mhm.
Natomiast dzisiaj są to projekty liczone w milionach dolarów.
Mhm.
Naszym zadaniem i naszym tutaj wyzwaniem jest właśnie osiągnięcie zbliżonej jakości, natomiast w takim modelu, gdzie tworzenie takiej postaci to nie jest to rok czy dwa, tylko powiedzmy 2 godziny, tak? I absolutnie ma pan rację, że tutaj jest galopujący właśnie też ten postęp naszych, jak chodzi o możliwości i efekty specjalne, także w grach. Te gry często przekraczają budżetami największe produkcje hollywoodzkie, więc co za tym idzie też efekty specjalne i taki fokus właśnie na tworzenie coraz bardziej imersywnych i rzeczywistych doświadczeń interaktywnych no jest ogromny i tutaj ogromne pieniądze idą w to. Natomiast co za tym idzie, na takiego rodzaju i taki poziom realizmu stać tylko największych graczy, tak? Stać CD Projekty, Ubisofty, Blizzardy. Natomiast mamy szereg ogromny studiów niezależnych z całego świata, których na takie zespoły i na takie wydatki nie stać i tutaj też do tych właśnie studiów adresujemy naszą platformę.
No to panie prezesie, mechanika działania platformy, bo ona działa na zasadzie głębokich systemów typu machine learning, prawda?
Tak, zgadza się. Zgadza się. Bardzo Wielką rolę w tej chwili w grafice 3D właśnie odgrywa machine learning i jak wiemy, we wszystkich dziedzinach życia ten postęp jest no naprawdę niesamowity. Tak? Taki tutaj na niedawnym demo NVIDII można było narysować kilka kresek na ekranie, z których powstawał fotorealistyczny obraz, zdjęcie jakiejś tam powiedzmy lasu z kilku kresek i z kilku drzewek, które pięcioletnie dziecko może sobie naszkicować. Tak i tutaj właśnie w grafice 3D chcemy wykorzystać machine learning, żeby ta platforma usprawniła i wspierała artystów właśnie w tej drodze od konceptu do gotowej postaci. I tutaj już przechodząc na konkrety, takim podstawowym featurem, jeśli mogę, naszego produktu jest umożliwienie koncept artyście, czyli osobie, która wymyśla postać <clears throat> na podstawie jakiegoś tam briefu, zapotrzebowania i rysuje ją, szkicuje ją, umożliwienie tej osobie załadowania tego szkicu i otrzymania już gotowej, trójwymiarowej, gotowej do animacji postaci kilka minut tak naprawdę. I to jest ogromny skok, bo dzisiaj jest to proces, który trwa, tak jak mówię, miesiącami czasami, tak? Najpierw powstają szkice, przed szkicami samej postaci jakieś moodboardy tak zwane, czyli jakieś referencje są zbierane, później powstaje szkic, później z tego szkicu zespół 3D zaczyna rzeźbić tą osobę od podstaw, a my tutaj chcemy umożliwić panu naszkicowanie postaci i zobaczenie tej postaci już jako gotowego produktu, gotowego do animacji po właśnie kilku minutach.
To zapytam, panie prezesie, o taką największą innowacyjność EnginIous Virtual Humans.
Największą innowacyjność to jest właśnie umożliwienie tego przejścia, tak, bardzo szybkiego od konceptu, czyli od szkicu 2D do postaci 3D. Tego jeszcze nikt nie zrobił, tego <clears throat> nie ma na rynku. Są programy, które umożliwiają <clears throat> tworzenie wirtualnych postaci na zasadzie, też to kolokwialnie nazywamy suwaczków, czyli otwieramy jakiś tam program i widzimy taką modelową postać i możemy ją tam dostosowywać, dociągając pewne parametry, czyli na przykład gruba, chuda, stara, młoda i tak dalej. Natomiast nie ma nigdzie jeszcze, o ile mi wiadomo, bo oczywiście świat pędzi bardzo szybko, oprogramowania, które pozwala właśnie na przetworzenie szkicu 2D na taką gotową postać 3D, która właśnie jest bardzo wysokiej jakości, która nadaje się, tak jak wspominałem, do gamingu i mamy nadzieję do filmu.
Mhm. O też na pewno bardzo, bardzo istotne, bo tak jakby przygotowując się do tego wywiadu, też w takiej prezentacji tego projektu uwypuklony jest unikatowy team specjalistów, a więc to jest też zespół, to jest też grupa, która jakby buduje ten projekt i to jest bardzo, bardzo istotne, bardzo ważne.
Tak, absolutnie. I tutaj to, co jest naprawdę wspaniałe w naszej branży, to, że Polska naprawdę wyrobiła sobie światową markę, jak chodzi o gaming.
Mhm.
Dzięki temu, że staliśmy się naprawdę światowym hubem gamingowym, mogliśmy tutaj ściągnąć naprawdę najwyższej klasy specjalistów z tego projektu, z naszych czołowych studiów, takich jak CD Projekt. I dzięki temu też jesteśmy bardzo blisko tej branży, tak? Rozmawiamy z tą branżą, jesteśmy częścią tej branży, bo tutaj nasza siostrzana firma The Beast pracuje właśnie z czołowymi polskimi i światowymi studiami nad takimi tytułami gier, które znamy z największych tutaj, nad największymi produkcjami. Teraz wspieramy na przykład Techland w Dying Light 2.
Mhm. Mhm.
I dzięki temu, że jesteśmy częścią tej branży, też jesteśmy bardzo czuli na jej potrzeby, tak? To nie jest tak, że sobie wymyśliliśmy jakiś projekt badawczo-rozwojowy, który nie ma przełożenia na prawdziwe zapotrzebowanie rynkowe, tylko wiemy, że to jest naprawdę ból dla tych studiów, bo musimy też to zdać sobie sprawę, że duża produkcja, czy nawet średnia produkcja gamingowa dzisiaj to nie jest jedna postać, to jest kilkaset postaci i możliwość wyskalowania jak gdyby tego procesu tworzenia postaci i tworzenia tych postaci w wysokiej jakości, no jest ogromnym przyspieszeniem, oszczędnością czasową, no i oczywiście budżetową dla studiów.
Tak sobie oczywiście spoglądamy, porównujemy, analizujemy, podchodzimy analitycznie, no to naprawdę Polska jest światową potęgą, jeśli chodzi o gaming i to trzeba otwarcie powiedzieć.
Tak, jest to niesamowite, jest to naprawdę wspaniałe, to co się tutaj zadziało. Oczywiście Polska naprawdę wykorzystała tutaj ogromną szansę, jak chodzi o skalowalność gier, no bo wyobraźmy sobie
Mhm.
producenta filmowego, który chce stworzyć polską produkcję, która podbije świat. Oczywiście takie firmy jak Opus Film, notabene nasz partner, pokazały, że nasze produkcje filmowe, arthouse'owe są w stanie wygrywać Oscary i to jest wspaniałe, natomiast nie ma jeszcze takiego przełożenia, prawda, komercyjnego. My nie jesteśmy Hollywoodem i raczej nie będziemy, bo tworzymy inne kino, mówimy innym językiem, nastawiamy się na innego odbiorcę.
Jasne.
Tymczasem nasze studia gamingowe strzeliły się w taki globalny trend właśnie <clears throat> i wizualnie, i pod względem właśnie storytellingu, który naprawdę przemawia do mas światowych, a dzięki temu, że jest internet i że stanowi on ogromny kanał dystrybucyjny, jesteśmy w stanie te gry sprzedawać na całym świecie. I to naprawdę napędza to całe koło. U nas bardzo, bardzo miło się na to patrzy i bardzo przyjemnie jest być częścią, małą częścią tej branży tutaj.
To jakie kolejne pomysły rodzą się w głowie pana prezesa, jeśli chodzi o firmę Enginous?
Chcemy oczywiście skomercjalizować platformę, to jest jakiś taki główny cel i tutaj mamy nadzieję, że do końca roku będziemy mieli już taką testową platformę, którą będziemy w stanie pokazać, zademonstrować.
Jasne, jasne.
Natomiast również rozwijamy tutaj działkę bardzo ciekawą, która nazywa się wirtualna produkcja. Wirtualna produkcja polega na wykorzystaniu właśnie silników gamingowych, czyli takich pakietów jak na przykład Unreal Engine, który bazowo służy do tworzenia gier, ale właśnie dzięki temu, że ta jakość gier tak podskoczyła w ostatnich latach, jesteśmy dzisiaj w stanie tworzyć filmy wykorzystując Unreal Engine. I tutaj właśnie w Łodzi, w halach Opus Film na Łąkowej mamy takie studio, które dzięki właśnie wykorzystaniu Unreal Engine'a i takich wielkoformatowych ścian LEDowych produkuje content, który efekty specjalne opiera o właśnie technologię gamingową. I to jest bardzo ekscytujące, bo w takim tradycyjnym świecie efektów specjalnych, jeśli mamy powiedzmy jakiś pomysł, tak, jakieś IP i chcemy to IP przetworzyć na, powiedzmy, na bazie tego IP stworzyć film to animowany, to musimy zrobić osobną produkcję, podczas gdy później tworząc na tej bazie film, wymaga to zrobienia wszystkiego od początku, bo to nie było kompatybilne, bo film był dużo wyższej jakości, gry jeszcze nie były tak rozwinięte. Dzisiaj jesteśmy w stanie stworzyć to wszystko raz i użyć tego zarówno do takiego storytellingu linearnego, czyli właśnie do filmu, do serialu, jak i do interaktywnego doświadczenia, jakim jest gra. I to jest naprawdę przełomowe, tym się ekscytujemy. Ostatnio też Facebook w lipcu ogłosił swoją nową strategię, że tak naprawdę ich priorytetem jest stworzenie tak zwanego metaversu, czyli takiej wirtualnej przestrzeni, w której będziemy żyć, pracować i istnieć. I my właśnie też się widzimy jako takie studio, które jest w stanie odpowiedzieć na potrzeby tego nowego metaversowego świata, które jest w stanie produkować content wieloplatformowy, który się przekłada zarówno na gaming, jak i film, serial, social media.
Mhm. Zostało nam jeszcze kilka minut, to było gdzieś tam, to była rozmowa o projekcie, natomiast też chciałbym zapytać o Forum Inteligentnego Rozwoju, bo mieliśmy się okazję spotkać podczas wręczenia nagród i certyfikatów. Czym jest dla pana prezesa właśnie Forum Inteligentnego Rozwoju jako ta platforma łącząca tą sieć pomiędzy nauką a biznesem, wspierającą właśnie naukę i biznes?
Jest to bardzo ważne. Jest to absolutnie wspaniała inicjatywa, gdyż jeśli mogę tak powiedzieć, w Polsce zawsze tego brakowało. Tak? Zawsze brakowało przełożenia potencjału badawczo-rozwojowego i wielu bardzo zdolnych ludzi, przełożenia ich wynalazków, ich wiedzy na rynek.
Mhm.
I to jest nam bardzo potrzebne i wydaje się, że to się powoli zmienia, że właśnie dzięki temu, że mamy takie branże jak gaming, które też wykorzystują w dużej mierze środki właśnie na badania i rozwój, jesteśmy w stanie jak gdyby bardziej praktycznie myśleć o takim typowym R&D i przekładać to na zyski i na podbijanie światowych rynków. Także tak jak powiedziałem na wstępie, jestem wielkim fanem takiego myślenia i jest to bardzo potrzebne.
No to chyba też się zmieniło ta płaszczyzna pomiędzy nauką a biznesem, bo jakby i nauka bardziej rozumie biznes i biznes bardziej rozumie naukę, prawda?
Zgadza się. Absolutnie i niewątpliwie jest to też duża zasługa tutaj funduszy europejskich, dzięki którym, które są tak jak gdyby zaprojektowane, żeby właśnie o tym myśleć, żeby to było nieodzowne, żeby to współdziałało i żeby te nasze projekty B+R miały przełożenie na rynek.
No i też ważne chyba, żeby tymi projektami dzielić się ze społeczeństwem, tak? Bo są te właśnie podcasty, artykuły, media społecznościowe, żeby jednak ludzie poznawali waszą taką pracę od środka i też te efekty projektów.
Trzeba o tym mówić, trzeba o tym mówić, trzeba się chwalić i trzeba o tym mówić bez kompleksów. Tak jak mówię, mamy dużo wspaniałych ludzi, mamy już takich liderów branżowych, którzy pokazują, że Made in Poland, że da się, tak, że
Mhm.
możemy być liderami światowych rynków i czym więcej będziemy o tym mówić tak śmiale i bez kompleksów, tym więcej ludzi będzie się decydowało na takie marzenia i na realizowanie tego typu przedsięwzięć, więc to jest bardzo ważna, ważna sprawa.
I na koniec, panie prezesie, czego mogę życzyć?
Sukcesu rynkowego. <laughs> Sukcesu rynkowego, a to jest teraz najważniejsze, bo tutaj wymyśliliśmy coś wspaniałego, no ale to jeszcze musi kupić rynek. Mamy wszelkie tutaj wskazania ku temu, ale jak wiemy, rynek zawsze weryfikuje, także tego absolutnie sobie również życzymy.
To oczywiście tego życzę. Moim i państwa gościem był pan prezes Piotr Kocel, firma EnginIous. Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Ja również się kłaniam, Sebastian Wach, do usłyszenia. Rozmawiamy z laureatami piątej edycji Forum Inteligentnego Rozwoju. Przekraczamy barierę nauki, poznajemy oblicze laureatów, redakcja Rzecz o Innowacjach. Odkrywamy to, co niewidzialne, a przyszłość należy do nas.